21 września to nowy rok numerologiczny. Obliczmy razem, w jaki rok Ty teraz będziesz wchodzić. Po pierwsze musimy wiedzieć, że mimo że kalendarzowo to jest rok 2025, to my numerologicznie liczymy już ten rok, który kalendarzowo zacznie się w styczniu, czyli wibracja roku po redukcji to będzie 1. Tak, wszyscy wchodzimy teraz w światową jedynkę. I teraz, jak obliczyć, który to będzie rok numerologiczny dla Ciebie? Bardzo prosto. Musisz wiedzieć, jaką jesteś wibracją główną, czyli dodać sumę całej swojej daty urodzenia, a następnie dodać do tego 1. Czyli wszystkie jedynki wchodzą teraz w rok dwójki, wszystkie dwójki wchodzą teraz w rok trójki, wszystkie trójki wchodzą teraz w rok czwórki i tak dalej, i tak dalej. Czyli dziewiątki wejdą w numerologiczną jedynkę. Chcesz wiedzieć, co Cię czeka? To wejdź na mój profil, bo nagrałam mini horoskop dla każdej wibracji na ten rok.